Cześć wszystkim, Dawid z tej strony. Dzisiaj materiał o Smoleńsku. Jest to lekki krążek rosyjski 10 tieru, okręt premium. Okręt prezentuje się tak, tu jest jego kamuflaż historyczny i statystyki. W grze jest też dostępny drugi kamuflaż, taki specjalny. Tutaj są jego statystyki. Prezentuje się to tak. Tu jeszcze kamuflaż historyczny. Tak to wygląda. Moim zdaniem lepsze statystyki ma kamuflaż historyczny, jest on też troszkę tańszy. No i to jest chyba taki lepszy wybór na ten okręt. Tu jeszcze elitarne bonusy na okręcie. No ja polecam wziąć tą drugą opcję, właśnie żeby podbić tutaj szansę na podpalenie i w ogóle minimalnie damage z haeków. No okrętem głównie gramy pod haeki, no to jest najlepszy podpalacz w grze. Tu mamy Battle Honorsy, wyglądają one w taki sposób. Skille dostępne na okręcie, czyli mamy wytwornicę dymu drugiego poziomu, dwa użycia. Mamy tutaj dopałkę do pelotki drugiego poziomu, dwa użycia. No i mamy też sonar drugiego poziomu, dwa użycia. Statystyki na paskach. Jak sobie rozwiniemy, wygląda to tak. Mamy 27 tysięcy życia, obrony, jak na lekki krążownik, no nie ma tutaj szału. No okręt ogólnie jest bardzo słabo opancerzony i trzeba naprawdę nim dużo uważać, dużo manewrować, bo można bardzo szybko zejść. No okręt naprawdę potrafi wciągnąć ogromny damage. Manewrowość. Okręt jest w miarę szybki, w miarę zwrotny. Tutaj działka 130 mm, czyli w zasadzie jak na ruskich dedekach mamy 16 działek, 4 wieże po 4 lufy, reload 4,75 sekundy, jeden z szybszych reloadów, zasięg tylko 12,14 km, no to jest nie za duży zasięg, zwłaszcza jak na ruskiego krążka 10 tieru. Statystyki damage'u, HE-ków, AP-ków, w miarę duża szansa na podpalenie, zwłaszcza przy tych 16 lufach. No okręt po prostu bardzo dobrze podpala. Czasami z jednej salwy potrafią wejść 3 pożary, a w bitwie to tak około 18 do 20 pożarów potrafi wejść. Wiadomo, zależy od RNG, ale 18-20 pożarów no to jest w zasadzie taki standard na tym okręcie. Na 30 stopni obrót tych wież, więc to jest bardzo szybko. Mamy też torpedy, dwie wyrzutnie po 5 torped. W zasadzie standardowe jak na krążka rosyjskiego.
Zasięg torped nie jest zbyt duży, damage też nie powala, no i torpedy też nie są jakieś bardzo szybkie. Statystyki pelotki. Ta pelotka no jest ok, aczkolwiek Newski czy Petro mają zdecydowanie lepszą tą pelotkę. No, myślę, że na Smoleńsku ta pelotka bije ciutkę mocniej niż na Moskwie. No i wykrycie 7,78 km. Supilesy ja używam węgla na zmniejszenie wykrycia. W drugiej opcji mam racje żywnościowe na zmniejszenie reloadów, no i benzynę na przyspieszenie okrętu i zwiększenie jego sterowności. Equipment. W pierwszej opcji ja sobie wziąłem zmniejszenie reloadów i myślę, że to jest najlepsza opcja na tym okręcie. Chociaż zastanawiam się też nad zmniejszeniem rozrzutu, ponieważ w walce z dedekami gdzieś tam na duży dystans, jak dedek kręci, czasami mi tego brakuje. Okręt wtedy mam wrażenie, że jest minimalnie niecelny. No i też z jakimiś mniejszymi krążkami też mogłoby to ciutkę lepiej wyglądać na dystans, ale tragedii nie ma. Więc w zasadzie albo reload, albo właśnie rozrzut na tym krążku bierzemy w pierwszej opcji. W drugiej opcji ja wybrałem sobie silnik i do tego w trzeciej opcji wziąłem ster. I myślę, że tutaj ewentualnie w tej drugiej opcji albo zostawiamy silnik, albo gramy na dwóch sterach. Ewentualnie tutaj w drugiej opcji wziąć silnik ster i ewentualnie w trzeciej opcji wziąć sobie wykrycie. Nie testowałem tego jeszcze, ale jestem ciekawy, jak to będzie działać. W razie czego to Wam to gdzieś tam opiszę pod filmikiem, jak przetestuję, ale myślę, że to też by się sprawdziło na tym okręcie. Kapitan. No tutaj ekspię nowego kapitana, okręt mam w zasadzie od wczoraj, więc też jeszcze go nie mam aż tak dobrze opływanego. Ale tak, mój kapitan na tą chwilę, czyli w pierwszym skillu pierwsza opcja, w drugim skillu wziąłem sobie drugą opcję, żeby mieć dodatkową pelotkę, dodatkowy sonar. Jak ktoś tego nie chce, no to wiadomo, pierwsza opcja. W trzecim skillu wziąłem sobie podbicie dział, czyli przyspieszenie obrotu i do tego mniejszy rozrzut. No, dopóki okręt ma 75% życia, ewentualnie pod przeżycie pierwsza opcja. W czwartym skillu wziąłem sobie lepszą pelotkę. Jak ktoś tego nie chce, to bierzemy pierwszą opcję. W piątce pierwsza opcja, ewentualnie Daredevil.
W szóstce ja wziąłem Exploit Weaknessa na podbicie damage'u na okrętach, które się palą, które się topią. Pod przeżycie trzecia opcja, ewentualnie można się pokusić o sonar, chociaż aż tak często się go nie używa. Siódemka, tylko pierwsza opcja. Ósemka, tutaj bezapelacyjnie dym i nie ma sensu tu nic innego brać na tym okręcie. Dziewiątka, Demolition Expert w dziesiątce. Ja na pewno wezmę Honor Seekera, jak ktoś nie chce Honor Seekera, bierze pierwszą opcję. W jedenastce bierzemy sobie tutaj HEki, ewentualnie jak ktoś bardzo chce apeki, ale tutaj na tym okręcie apeków się rzadko kiedy używa, czasami do walki z dedekami, chociaż i tak robimy z nich sieczkę na HEkach. Apeki głównie jak walczymy z bardzo lekko opancerzonymi jednostkami typu Minotaur albo jakiś inny Smoleńsk. A w 12 levelu ja będę brał na pewno pierwszą opcję pod podbicie kadłuba. No okręt niestety potrafi wciągnąć bardzo duży damage, dlatego będę chciał podbić ten kadłub.
Słabe i mocne strony tego okrętu. No na pewno mocną stroną tego okrętu jest jego DPM, no, który jest na kosmicznym poziomie, bo żaden inny okręt w grze nie robi takiego damage'u jak Smoleńsk i nie wsadza tylu pożarów co Smoleńsk. Okręt ma też bardzo dużo minusów. No, totalny brak pancerza to jest jego największa wada. No tu naprawdę trzeba dużo myśleć, dużo kręcić tym okrętem, szukać gdzieś flanki. Musimy też naprawdę uważać na lotniskowce w bitwach. No jak lotniskowiec po prostu zacznie nas fokusować, latać na nas od samego początku, to za dużo w bitwie nie zrobimy. Mamy pelotkę, ale ona nie jest jakaś bardzo powalająca, więc po prostu wtedy musimy gdzieś tam się trzymać blisko okrętów, które mają dobrą pelotkę, czy po prostu być blisko od naszych okrętów. Musimy naprawdę uważać na wszystkie okręty, no, na krążki, na pancerniki musimy uważać. Raczej staramy się nie wchodzić z nimi w bezpośrednie starcie gdzieś, że szukamy flanki po prostu. To jest najlepsza taktyka na ten okręt. No w momencie, kiedy dostaniemy jakikolwiek fokus od krążka czy od jakiegoś pancernika, to chwila, moment i nas nie ma. No mamy dymek, ale dobrzy gracze będą nas w tym dymku trafiać cały czas. Zwłaszcza jak jeszcze lotniskowiec na nas lata, no to widać po prostu, jak stoimy, bo bije nasza pelotka. Tak samo no ten reload też wtedy działa na naszą niekorzyść, no bo co chwilę wiadomo, widać, skąd lecą pociski.
Więc no, musimy brać pod uwagę właśnie ten totalny brak pancerza. No, zresztą widzicie, jak tutaj szybko spadło mi życie, a weszły może dwie pestki z pancernika. No, niejednokrotnie widziałem, jak Smoleńsk dostał po prostu jedną bułę od pancernika i schodził. Sam też niejednokrotnie ściągałem Smoleński jedną salwą z pancernika, czy na przykład z krążka. I tutaj no, Smoleńsk w zasadzie z każdym krążkiem jest w stanie przegrać. No i na to trzeba po prostu uważać. Tak więc tu przejdźmy już do bitwy. No ja stoję za skałką, wykorzystuję sobie tą osłonę, palę tutaj okręty. Widzicie, że ten damage bardzo ładnie pracuje sobie. Okręt jest też w miarę celny. W zasadzie na praktycznie każdym dystansie trafiamy sobie w DDK. Tu nie ma z tym jakichś większych problemów. No dedeki naprawdę fajnie się ściąga tym krążkiem. Mamy też sonar, który nam pokazuje torpedy, czy po prostu jak dedek nas raszuje, odpalamy sobie sonar i nawet jak nam się zadymi, no to po prostu go wyciągamy z tego dymu i w zasadzie na 2-3 salwy go ściągamy. Dedek, którego przycelujemy gdzieś w burtę, no naprawdę mocno zbiera. No tutaj akurat mi nie polosowało za dobrze. Grałem tym okrętem, to bodajże była chyba piąta czy szósta bitwa, więc jeszcze nie miałem go też jakoś mega mocno opływanego. Tak więc no tutaj sobie będę okładał teraz tego Smoleńska. No na tą chwilę po prostu tutaj wykorzystuję tą skałkę, żeby gdzieś tam też nie dostać no jakiejś dosyć mocnej buły, bo tu jest i Henryk, tam był jeszcze pancernik, więc naprawdę muszę uważać na te okręty. Teraz spróbuję Henryka. No tutaj też ten zasięg. No 12 km to nie jest jakiś powalający zasięg na krążka. No dosyć dużo krążków na dziesiątkach. No ma większy zasięg od nas albo porównywalny, więc no nie mamy tutaj takiej możliwości na przykład jak na Newskim, że będziemy sobie z maksymalnego zasięgu snajpić i po prostu inne krążki nie będą mogły do nas dostrzelić. <clears throat> I naprawdę tutaj musimy uważać na ciężkie krążki, na Moskwę, na Hindenburgi, na Wenecję. No te okręty są w stanie nas ściągnąć na dwie salwy. Naprawdę taki Hindenburg potrafi nam wpakować z jednej salwy trzy cytadele i to nie jest jakiś duży problem. Nawet Henryk jest w stanie nas bardzo szybko ściągnąć. Tak samo Zao, który gdzieś nas tam przyceluje, też bardzo szybko nas potrafi załatwić, nawet z heków. No mówię, tutaj naprawdę nie ma po prostu pancerza, jesteśmy pływającą cytadelą.
Tak więc teraz sobie tutaj spróbuję pobić tego Smoleńska. Zadymiłem się, strzelam do niego z HE-ków, mógłbym się przełączyć na apeki i ten damage też by całkiem fajnie pracował. On się nam zadymił, tu jeszcze mamy DDK, który ładnie nam tutaj wyszedł burtą. No i widzicie, z jednej salwy zeszła mu praktycznie połowa życia, jeszcze dostał podpalenie. Mamy już 70 tysięcy. Ta bitwa była dosyć trudna taktycznie też, tak więc tutaj też nie było jakiegoś mega wielkiego, mega wielkiego damage'u jak na Smoleńska. No bo Smoleńskiem w zasadzie 100 tysięcy na bitwę, no to nie jest jakiś duży wyczyn, jeśli gracze nam po prostu na to pozwolą. No bo jak będziemy właśnie gdzieś tam blokowani przez krążki, czy fokusowani przez pancerniki, czy coś, no to będzie nam naprawdę ciężko zrobić jakiś tam mega duży wynik typu 130-140 tysięcy. No może się uda jakiegoś big calibra. Tutaj w tej bitwie bodajże kończyłem na 70 paru tysiącach. No i widzicie, muszę cały czas uważać. Dostałem jakąś, znowu, dostałem dwie pestki i już praktycznie mam 1/3 życia. No tu już się muszę wycofywać, tu jeszcze postrzelam trochę w tego Henryka. No mam nadzieję, że on mnie jakoś bardzo mocno nie obije. Na szczęście teraz weszła tylko jedna pestka. Tu widzicie, że ładnie ten damage jeszcze pracuje, no nie wchodzą żadne pożary. No ale już praktycznie mamy 79 tysięcy życia. Teraz dostaliśmy cytadelę z takiej odległości, no został nam już dosłownie ogryzek 2000. Wycofujemy się do tyłu, no i w zasadzie zostaje nam tylko pomodlić się o to, żeby nie dostać jeszcze jakiejś pestki. Zostało też już bardzo niewiele czasu do końca bitwy, no przewaga też nie jest jakaś znacząca. No tutaj jeśli bym zginął, to ta bitwa byłaby dla nas przegrana. No ale na szczęście udało się schować za skałkę, już żaden inny okręt do mnie nie strzelił. No i skończyliśmy tą bitwę z wynikiem 82 tysięcy, no i wygraną. No i mamy drugą bitewkę na tej samej mapie. Tutaj zdecydowałem się troszeczkę agresywniej zagrać i popłynąć tutaj na flankę, próbować tutaj skontrować DDK, który ewentualnie będzie wchodził. No może podpalić jakiegoś pancernika. Oczywiście muszę uważać na tego Hindenburga, na Moskwę, no to są nasi śmiertelni wrogowie. Raczej jak gdzieś nam wyskoczą, to będziemy musieli uciekać. No ja tym okrętem pływam troszkę podobnie do Minotaura. No wiadomo, mamy tutaj na pewno gorszy pancerz, ale sam styl gry jest bardzo zbliżony. No tylko tyle, że mamy troszkę mniejszy zasięg torped, no i oczywiście na te torpedy się nie gra. Raczej trzymamy je bardziej do obrony przed jakimś dedekiem, ewentualnie jak gdzieś coś nam podejdzie za skałki, to ewentualnie właśnie wtedy można tego użyć. No i tutaj Zetka, zacząłem ją okładać z apeków.
No tutaj nie wiem, dlaczego weszła tylko jedna pestka, może jakiś lag był, może coś. Znowu jedna pestka, ale to już była ewidentnie moja wina. Tu teraz Hindenburg wychodzi, no stoimy sobie w dymku, także go będziemy podpalać, 14 pestek, oczywiście pożar. Tu już kolejny pożar, także widzicie, jak po prostu tym okrętem się pięknie podpala. Już mamy 3 pożary na Hindenburgu, nie wiem, czemu on się nie gasił. No także robimy sobie po prostu na nim damage, uciekamy od niego. Tu jeszcze cały czas ta zetka. Teraz zacząłem do niej troszkę strzelać, Hindenburg się mocno zaczął wycofywać, bardzo mocno obity. Widzimy, że tam jeszcze pożary pracują na naszą korzyść. No już tym sposobem mamy 30 tysięcy, a tak naprawdę strzelaliśmy się 30 sekund, może 40. Także na razie troszeczkę odszedłem do tyłu, tu mnie cały czas świeci ta Shima, czy może ta Zetka. Poczekam, aż zejdzie mi wykrycie. Może spróbuję ją tutaj przykontrować. Sonar zapobiegawczy, żeby gdzieś tam jakiś torped nie dostać, żeby mi się wyświeciły wcześniej i żebym mógł po prostu zrobić zwrot. Tu na szczęście w tej bitwie też lotniarz za bardzo na mnie nie latał, więc mogłem sobie troszeczkę pozwolić popływać tutaj na tej flance. No tu jeszcze mamy Moskwę, więc już w ogóle jest wesoło. Na szczęście ona do nas na razie nie strzela. Tutaj jeszcze Zetkę próbujemy obić. Ona też tam się fajnie schowała za tą skałkę. Znaczy troszeczkę teraz widzę, że no źle zagrała, bo tam się splażowała na tej skałce, więc możemy w nią trochę postrzelać. Spróbujemy ją zatopić. Może wejdzie jeszcze jakieś podpalenie. No, zorientował się, że trochę źle stoi i uciekł nam za tą skałę. Także podpłynę troszkę do przodu, żeby też mieć zasięg. No, fakt faktem tam jest Moskwa, ale ona tak trochę dziwnie płynie i na razie do nas nie strzela, więc spróbujemy ją sobie tutaj obić. No, dostała salwę od pancernika, zeszła jej prawie połowa życia w burtę. Nie ma jednej wieży. Tutaj też zaczęła się odkręcać, więc spokojnie możemy sobie ją teraz palić, zanim obrócą się wieże na nas. To jednak trochę czasu minie. Ma tylko jedną wieżę na nas ustawioną i też strzela dosyć niecelnie. I tak więc sobie ją będziemy tutaj okładać. Tu jeszcze ta zetka, więc spróbujemy jeszcze do niej trochę postrzelać. Moskwa burtą całkowicie do nas, jedna wieża skierowana w naszą stronę, więc teraz będziemy ją palić. No jest idealnym celem, a musimy się jej pozbyć jak tylko możemy. No bo niestety jak ją zostawimy i obrócą się te przednie wieże na nas, no to będzie po prostu jedna salwa czy dwie i zajdziemy do portu. Więc mamy już kolejny pożarek, 50 tysięcy damage'u.
Także cały czas próbujemy jeszcze ją tutaj podpalić, wpakować jej kolejne pożary. <clears throat> No niestety jakoś tak słabo tu RNG losowało i coś nie chciała się podpalić. Tu mamy też Hindenburga na końcówce życia, więc spalimy go, żeby nie dostać jakiejś przypadkowej salwy w burtę. Damy sobie dym, bo jednak jest tutaj przed nami bardzo dużo jednostek. No Hindenburg w tym momencie powinien zejść. Ma dwa pożarki, końcówkę życia, ugasił się. Nie. Także Hindenburga już nie ma, teraz mamy lotnię. Nic do nas nie strzela, jesteśmy w dymie, więc będziemy sobie farmić damage na lotni. Po pierwszym pożarze się ugasiła, więc dalej ją będziemy tutaj palić. W dalszym ciągu tą lotnią na nas nie lata. Tą zetkę już sobie odpuściłem tutaj, bo ona też za dużo w tej bitwie nie zrobiła. Bardzo słabo grał na tej zetce. Tak więc palimy sobie lotnię. Damage już nam bardzo ładnie podrósł, mamy prawie 90 tysięcy, jeszcze mamy pożar wsadzony na tym Midwayu. Także jeszcze spróbujemy go podpalić. Obok mamy także Republikę, która też nie jest nami zainteresowana. Zaraz zaczniemy ją podpalać. Midway ma już 3 pożary. Tak więc teraz spróbujemy wpakować jeszcze pożar w Republikę i strzelałem tutaj sobie na zmianę Midway, Republika, Midway, Republika, żeby jednak wpakować te pożarki i zmaksymalizować damage, jaki będę mógł zrobić. Midway na dnie. Dopiero teraz zaczął latać w naszą stronę, więc odpaliliśmy sobie pelotkę. No niestety te torpedy nie trafiły w nas. Tutaj też dostaliśmy bardzo mocną salwę od Republiki. Tam weszły chyba tylko dwie pestki, ale spadła nam połowa życia. No mamy jeszcze 40 sekund, więc ja się ustawię już dziobem do tej Republiki. Będę do niej bił tylko z przednich wież. Będę pływał przód, tył, przód, tył, żeby też nie mogła mnie za bardzo trafić. No mówię, tutaj już jesteśmy w takim, no na takim etapie, że w zasadzie jakaś jedna czy dwie pestki z cytadelą jest po nas. Tutaj nas na szczęście nie trafił, przerzucił nas, więc możemy sobie trochę podpłynąć. Teraz wsteczny. Bardzo mocno skontowani do niego. Wszedł kolejny pożarek, mamy już 120 tysięcy, 13 sekund do końca bitwy. I tu już troszkę ryzykowałem, bo jakaś lepsza salwa i byłoby po mnie. No i tym sposobem kończymy bitwę z wynikiem 130 tysięcy. Tak więc jak widzieliście, no okręt jest naprawdę fajną zabawką, ciekawą, ale też bardzo trudną i wymagającą jednak troszeczkę myślenia. No i nie ma się co czarować, ale trzeba mieć też dużo szczęścia grając tym okrętem. Więc dajcie mi znać w komentarzu, czy Wam się podobało. No i trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.